Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak możesz żyć bardziej ekologicznie i oszczędzać pieniądze jednocześnie? W dzisiejszym filmie pokażemy Ci, dlaczego warto wybrać przydomową biologiczną oczyszczalnię ścieków zamiast tradycyjnego szamba. Współczesne podejście do zarządzania domem stawia na zrównoważony rozwój i odpowiedzialność ekologiczną. Przydomowa oczyszczalnia ścieków to nie tylko troska o środowisko, ale także krok ku niezależności ekonomicznej i wyższej jakości życia. Przyjrzyjmy się dokładnie kosztom związanym z wyborem szamba lub przydomowej oczyszczalni ścieków dla czteroosobowej rodziny. Chociaż zużycie wody pozostaje takie samo niezależnie od wybranego systemu, różnice w kosztach są znaczące. Obliczmy zużycie wody i produkcję ścieków dla rodziny czteroosobowej. Każda osoba w rodzinie zużywa średnio sto trzydzieści pięć litrów wody dziennie, co oznacza, że produkuje tyle samo ścieków. Dla czteroosobowej rodziny daje to pięćset czterdzieści litrów ścieków dziennie. W skali roku to około sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy sto litrów, czyli sto dziewięćdziesiąt siedem metra sześciennego ścieków. Podsumujemy teraz koszty związane z szambem betonowym o pojemności dziesięć metrów sześciennych. Zakup i montaż szamba to wydatek około pięć tysięcy złotych. Standardowe szambo ma pojemność dziesięć metrów sześciennych. Oznacza to, że będzie się zapełniać co około osiemnaście dni. W ciągu roku szambo trzeba będzie opróżnić około dwadzieścia razy. Średni koszt wywozu jednego pełnego szamba wynosi trzysta pięćdziesiąt złotych. Roczny koszt eksploatacji szamba wynosi zatem siedem tysięcy złotych. Czas na obliczenie kosztów związanych z oczyszczalnią biologiczną. Przykładem będzie oczyszczalnia V H sześć Premium, model przeznaczony od dwóch do sześciu osób. Inwestycja w przydomową oczyszczalnię biologiczną V H sześć Premium wynosi około szesnastu tysięcy złotych. Cena ta zawiera zakup i montaż oczyszczalni. Koszty eksploatacji obejmują wywóz osadu raz w roku, co kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych. Zużycie energii elektrycznej na poziomie dwieście pięćdziesiąt złotych rocznie. Łączne roczne koszty eksploatacji oczyszczalni to więc pięćset złotych. Porównajmy teraz koszty szamba o pojemności dziesięć metrów sześciennych i biologicznej oczyszczalni ścieków V H sześć Premium w ciągu dziesięciu lat. Szambo dziesięć metrów sześciennych. Koszt początkowy wynosi pięć tysięcy złotych. Koszty eksploatacji przez dziesięć lat to dziesięć lat pomnożone przez siedem tysięcy złotych rocznie, co daje siedemdziesiąt tysięcy złotych. Łączny koszt po dziesięciu latach, suma kosztu początkowego i eksploatacji wynosi siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Oczyszczalnia biologiczna V H sześć Premium. Koszt początkowy wynosi szesnaście tysięcy złotych.
Koszty eksploatacji przez dziesięć lat to dziesięć lat pomnożone przez pięćset złotych rocznie, co daje pięć tysięcy złotych. Łączny koszt po dziesięciu latach, suma kosztu początkowego i eksploatacji, wynosi dwadzieścia jeden tysięcy złotych. Porównajmy różnicę w kosztach szamba o pojemności dziesięć metrów sześciennych i biologicznej oczyszczalni ścieków V H sześć Premium. W ciągu dziesięciu lat użytkowanie szamba będzie kosztować pięćdziesiąt cztery tysiące złotych więcej niż oczyszczalnia biologiczna. A jak jest ze zwrotem inwestycji? Chociaż oczyszczalnia biologiczna jest droższa o jedenaście tysięcy złotych na początku, to dzięki niższym kosztom eksploatacji inwestycja zwraca się już po około dwóch latach. Roczne oszczędności wynoszą około sześć tysięcy pięćset złotych, co szybko rekompensuje wyższy koszt początkowy. Nowoczesne oczyszczalnie takie jak model V H Premium wykorzystują technologię osadu czynnego, co oznacza efektywne oczyszczanie ścieków bez nieprzyjemnych zapachów, niskie koszty utrzymania i darmową wodę do podlewania ogrodu. Tego nie osiągniesz w przypadku tradycyjnych szamb. Skontaktuj się z nami już dziś, dzwoniąc pod numer sześćset trzy trzysta dziesięć dziewięćset dziewiętnaście albo napisz na adres doradca handlowy małpa ekomyślnik house kropka info. Dziękujemy za uwagę. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z najnowszymi poradami. Eko House, ochrona środowiska zaczyna się w domu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.